Czujesz się zmęczona przez cały czas, nawet po dobrze przespanej nocy? Wydaje się, że twój poziom energii po prostu nie nadąża za twoim dniem? Jeśli tak, nie jesteś sama. Ciągłe zmęczenie dotyka miliony kobiet i może mieć różne przyczyny. Ale spokojnie. Dziś pokażę Ci 5 prostych i skutecznych sposobów, aby odzyskać energię i poczuć się odświeżoną bez konieczności picia kawy przez cały dzień. Więc już teraz zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i zaczynamy. Zmęczenie to nie tylko nieprzyjemne uczucie. Może wpływać na Twoją produktywność, nastrój, a nawet zdrowie. A co gorsza, często nawet nie zdajemy sobie sprawy, co sprawia, że jesteśmy tak wyczerpane. Stres, zła dieta, a nawet drobne codzienne nawyki mogą kraść Twoją energię. Na szczęście małe zmiany mogą mieć ogromne znaczenie. Wiele osób myśli, że jest zmęczona, bo źle spała lub zbyt ciężko pracowała, ale prawda jest taka, że odwodnienie może być ogromnym winowajcą braku energii. Jeśli nie pijesz wystarczająco dużo wody, twój organizm jest przeciążony i poziom energii spada. Oto prosta sztuczka. Zacznij dzień od dużej szklanki wody i staraj się pić co najmniej 2 litry dziennie. Jeśli trudno ci się do tego zmotywować, dodaj plasterki cytryny lub liście mięty, aby nadać wodzie smak. Mała zmiana, wielki efekt. Sen trwający 8 godzin nie zawsze oznacza dobry wypoczynek. Jakość snu jest równie ważna jak jego długość. Aby budzić się pełna energii, spróbuj stworzyć wieczorną rutynę. Unikaj ekranów na 30 minut przed snem, wypij relaksującą herbatę i kładź się spać o tej samej porze każdego dnia. A jeśli ciągle budzisz się zmęczona, może czas przyjrzeć się swojemu materacowi i poduszce? Dobrze przespana noc potrafi zmienić cały dzień. To, co jesz, ma ogromny wpływ na twoją energię. Unikaj nagłych skoków cukru, bo choć na chwilę dają ci zastrzyk energii, szybko następuje jej spadek i znużenie. Zamiast tego wybieraj produkty, które zapewniają stabilny poziom energii przez cały dzień, takie jak jajka, awokado, orzechy i zielone warzywa. A oto sekret: zacznij dzień od białka zamiast białego pieczywa czy słodkości. To utrzyma twoją energię na stałym poziomie. Gdy jesteś zmęczona, ostatnie, na co masz ochotę, to ćwiczenia, prawda? Ale uwierz mi, ruch dodaje energii. Lekkie ćwiczenia, takie jak 15-minutowy spacer lub poranne rozciąganie, poprawiają krążenie i zwiększają produkcję endorfin, które sprawiają, że czujesz się lepiej. Jeśli nie lubisz siłowni, taniec, joga czy nawet skakanie na skakance mogą zdziałać cuda.
Mało kto o tym wie, ale sposób, w jaki oddychasz, może sprawiać, że czujesz się zmęczona. Gdy oddychamy płytko, nasze ciało nie dostaje wystarczająco dużo tlenu, co obniża poziom energii. Oto proste ćwiczenie. Wdychaj głęboko przez nos przez 4 sekundy. Przytrzymaj oddech przez 4 sekundy, a następnie wydychaj powoli przez usta przez 6 sekund. Powtórz to 5 razy i zobacz, jak szybko poczujesz przypływ energii. Widzisz, jak małe zmiany mogą całkowicie odmienić Twój dzień? Teraz daj mi znać w komentarzach, którą z tych wskazówek wypróbujesz jako pierwszą. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, udostępnij go przyjaciółce, która zawsze jest zmęczona, i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych porad. Do zobaczenia w następnym odcinku.